W ogóle dzięki, że jesteście. Paweł Słowik, Stowarzyszenie Kieleckie Inwestycje, ale zaprosiliśmy też przedstawicieli osób niepełnosprawnych z różnych środowisk. Znowu spotykamy się pod dworcem PKP, który, jak wiadomo, od wielu lat jest plan modernizacji tego dworca i pewnie każdy kielczanin, każda osoba, która tędy tutaj przechodzi teraz, myśli sobie, że jeśli dworzec zostanie wyremontowany, to zostanie wyremontowany także tunel tego dworca i wejście do tego tunelu zostanie wyposażone w prawdziwą windę. No i cóż, okazuje się, że niestety, mimo że od 7 lat się upominamy o to, żeby wejście do tego tunelu było przystosowane do potrzeb osób niepełnosprawnych, okazuje się, że tak się teraz nie stanie i prędko się to nie stanie. Zostanie wyremontowany tylko budynek dworca, natomiast tunel zostanie dalej taki, jak jest. Pozwoliłem sobie napisać pismo i zapytanie do Urzędu Miasta w tej sprawie i otrzymałem właśnie taką odpowiedź, że w której jest napisane, że właśnie prace żadne nad wejściem do tego tunelu się żadne prace niestety nie toczą. Jesteśmy bardzo zawiedzeni, bo upominamy się o to od wielu lat, od 7 lat tak naprawdę. Chodzimy na wszystkie konsultacje społeczne, na spotkania, męczymy tych urzędników, rozmawiamy z nimi. No i jak się okazuje, niestety to jest do tej pory nieskuteczne.
Co dalej?
Apelujemy do władz samorządowych, do władz wojewódzkich, do radnych, do pana prezydenta. Apelujemy do przedstawicieli spółek kolejowych, które mają wpływ na tą sprawę. Proszę Państwa, ważny jest parking nad torami, ważne są wszystkie inne rzeczy gruntowe i tak dalej, ale skupcie się proszę nad tą najważniejszą rzeczą, nad tym największym problemem, który dotyczy tego dworca. Największym problemem tego dworca nie jest hala dworcowa, w której jest być może zimno, nie jest to, że perony są stare, tam są dachy. Największym problemem tego dworca jest właśnie ten tunel, z którego korzystają nie tylko pasażerowie kolei, ale korzystają także zwykli mieszkańcy Kielc, którzy chcą się po prostu dostać na drugą stronę torów.
I co tutaj powinno zostać wprowadzone tak, aby ułatwić Państwu przedostanie się na drugą stronę powiedzmy miasta, dworzec?
Przede wszystkim wybudowanie windy, prawdziwej windy, nie jakiegoś tam podnośnika, tylko prawdziwej windy i zadaszenia tutaj tych schodów, no bo jak tutaj pada deszcz, pada śnieg, to tu jest bardzo ślisko i bardzo niebezpiecznie, nawet osoby zdrowe mają z tym problem. I druga rzecz, przydałoby się, żeby tutaj przystanek, który też się po wielu latach udało społecznikom wywalczyć, żeby ten przystanek obsługiwał wszystkie linie autobusowe. Zobaczcie Państwo, jakby to było fajnie, gdyby z tego tunelu można było po prostu wygodniej wjechać windą i być już na przystanku autobusowym.
Może coś osoby tutaj Państwo
Tak.